Na czym polega problem narcyza? Największym problemem narcyza jest to, że nie widzi, na czym polega problem. Kiedy sprawy nie idą po myśli narcyza, co często ma miejsce, jest ślepy na przyczynę problemu, co oznacza, że nie może go naprawić. Nie widzi, że powoduje własne problemy. Dla niego wygląda to tak, że problemem są wszyscy inni, więc rzuca się na to, co jego zdaniem jest przyczyną problemu i pogarsza swój problem. Nie widzi nawet, na czym polega to utrudnienie. Uważa, że na przykład problemem są brudne naczynia w zlewie. Uważa, że to twoja wina. Nie widzi, że tak naprawdę jest wściekły na życie z własnych powodów i że naczynia nie mają nic wspólnego z jego wściekłością. Innymi słowy, nie potrafi zidentyfikować, na czym polega prawdziwy problem. Nie może zidentyfikować, skąd pochodzi. Jest jak małe dziecko ze związanymi oczami w ciemnym pokoju, które z jednej strony boi się duchów i ucieka przed nimi, a z drugiej chce z nimi walczyć, uderzając niewinne osoby postronne.